Złośliwe wirusy mogą zainfekować Twoje urządzenie w zaledwie kilka sekund. Ale spokojnie, dzisiaj pokażę Ci, jak możesz się przed nimi chronić. To prostsze, niż myślisz. Pierwszy krok to instalacja sprawdzonego programu antywirusowego. Takie oprogramowanie działa jak strażnik. Wykrywa i usuwa zagrożenia. Wybierz program, który aktualizuje się automatycznie. Przykłady: Avast, Norton lub Kaspersky. Kolejna sprawa to aktualizacja systemu i aplikacji. Zawsze dbaj o to, by Twoje urządzenia były aktualizowane na bieżąco. Aktualizacje poprawiają nie tylko działanie, ale również zabezpieczenia systemu. Włącz opcję automatycznej aktualizacji, to załatwia sprawę za Ciebie. A teraz coś ważnego. Nigdy nie klikaj w podejrzane linki i załączniki, zwłaszcza w wiadomościach od nieznanych osób. Jeśli coś wygląda podejrzanie, lepiej to usunąć, niż ryzykować. Pamiętaj też, by aplikacje i programy pobierać wyłącznie z oficjalnych źródeł, takich jak Google Play czy App Store. Dzięki temu unikasz ryzyka zainfekowania swojego urządzenia. A co z publicznymi sieciami Wi-Fi? Jeśli musisz z nich korzystać, zadbaj o swoje bezpieczeństwo, używając VPN. To narzędzie szyfruje Twoje połączenie, zapewniając ochronę Twoich danych. Podsumowując, zainstaluj program antywirusowy, wykonuj aktualizacje, unikaj podejrzanych linków i załączników, korzystaj z oficjalnych źródeł i zabezpiecz się w publicznych sieciach Wi-Fi. Pamiętaj, Twoje bezpieczeństwo w sieci należy od codziennych nawyków. Zacznij działać już dziś. Bezpiecznego surfowania.